Aleksander Rzepecki, T V Flash, moja Bochnia. Szanowni Państwo, jesteśmy teraz tutaj przy rzece Drwinka w gminie Drwinia. Mieszkańcy pracują, jak mówią nam tutaj od poniedziałku, właśnie worki z piaskiem są układane tutaj na tym wale. Umacnianie tego wału służy temu, żeby oczywiście nie zalało całej gminy Drwinia. Prace trwają od poniedziałku. Dzisiaj przez całą noc tutaj prace trwały. Za chwilkę postaram się z którymś z mieszkańców krótko porozmawiać na ten temat. Mhm. Jesteśmy cały czas yy, no, na terenie gminy Drwinia, konkretnie w Zielonej. Tutaj mieszkańcy są bardzo dobrze zorganizowani, pracują cały czas. Yy, ze mną <laughs> Ochotnicza Straż Pożarna, tak? Ochotnicza Straż Pożarna. Tak. I, i pani ma na imię? Pa, pani, pani Stefania Piotrowska.
Piotrowska Stefania.
Chciałem państwa zapytać, bo, bo pamiętacie powódź z siedemdziesiątego drugiego roku. Pan jeszcze pamięta z pięćdziesiątego?
Nie, siedemdziesiątego.
siedemdziesiątego roku. Jak to, jak porównujecie tą sytuację, jak to wygląda dzisiaj?
No to czyli jest taka sytuacja, że wody było dużo mniej, bo były wały półtora metra niższe. I od tego wały są podniesione, bo tak to już by nam przechodziło przez wały. Trzymamy to od niedzieli i udaje nam się utrzymać do tej czasu. Dużo większy jest poziom nawet, który był w dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Poziom wody jest wyższy niż w dziewięćdziesiątym siódmym.
Wyższy niż w dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Mhm. I teraz worku wam nie brakuje, piasku wam nie brakuje?
W worku mamy pod dostatkiem, piasek mamy dostarczany cały czas. Dzwonimy, przewożą na bieżąco.
Pani Stefanio, a pani jak to ocenia?
No ja tak oceniam, że jest tego teraz troszeczkę więcej straży jest. To w siedemdziesiątym pierwszym, drugim roku była cała akcja wsi, wieś y, uczestniczyła, całe czasy straże w ten czas nie brały udziału. No teraz biorą, no oczywiście przychodzą, przyjeżdżają, y, kontrolują, czy to wieczór, czy nocy. Nawet i wojsko wczoraj było, y, tak samo przyjechało, pomagali, ładowali worki. No Straż Bochnia, cały już powiat bocheński, cały stali i świecili.
A w siedemdziesiątym drugim roku tutaj Zielona się obroniła?
Nie, nie Zielona się nie obroniła. Zielona się obroniła, ale się nie obroniły niedary, niedary i świniary.
Świniary.
Wy, wy, woda równocześnie przerwała na świniarach, na kasztach, jak i w niedarach. No i dopiero w ten czas za pięć sześć godzin woda przyszła, zalała całą Zieloną. Zielona tutaj ten teren do tego, tylko niedary się nie uratowały.
Ile gospodarstw jest w Zielonej? Jak to wygląda?
No, no to ta pani będzie, bo ja nie...
No, no u nas jest czterdzieści sześć.
czterdzieści sześć domów.
sześć, czterdzieści sześć domów. No jest bardzo mała wioska, no ale jest taka po prostu zmobilizowana kopalnia ropy naftowej. No w siedemdziesiątym drugim roku było tragicznie, bo ropa wylała, jak tego to zalała Pola, wszystko, no teraz nie wiadomo, no. Jakby też zalało, no to jesteśmy bardzo tragicznie, no i smród, brud i ubóstwo.
No ale woda opada nam teraz, także już się stabilizuje sytuacja. Było zagrożenie na świniarach, już opanowali, na niedarach opanowali. Mamy przyjść piasek, muszę wysłać na niedary, bo tam im brakuje piasku, tylko jak samochód podjedzie, dostaną tam piasek, żeby to ratować dalej.
No ale, ale w tej chwili idzie woda od strony Drwini, bo tam gdzieś tego i no, z, z lasu,
Tam nie przerwał. I idzie z lasu, z puszczy, bo ta woda, co było wylane z raba,
z tego i także ładuje, przerywa, przechodzi przez, już przez wodę w stronę między Zieloną a, a Drwinią. Także, że bardzo, że bardzo źle, no bo skoro tego to nie będziemy tej wody zalani, ale będziemy z innej wody zalani.
Powódź, pow...
Cały czas. A mój dom już pływa całkiem w, w, w okolicy wody. Także przechodzę tylko taką kładeczką na, na wysepeczkę.
Szanowni Państwo, właśnie deszcz nie zależy od ludzi, ale organizacja to właśnie bardzo mocna strona tej małej wsi Zielona, gdzie jest kilkadziesiąt, kilkadziesiąt gospodarstw, ludzie są bardzo dobrze zorganizowani i pewnie to jest ich takim sukcesem w tej sytuacji. I naprawdę jak tu się przyjechało, oglądaliśmy już wiele sytuacji, to ta sytuacja tutaj napawa optymizmem. Jak można w trudnych sytuacjach ze sobą bardzo dobrze współpracować. I pierwszy raz pan widzi w swoim życiu taki żywioł wody ogromny?
Że jestem z obcej wsi, tylko tak pomagam, nie?
Tego pan pomaga.
Tak.
A jesteście tutaj bardzo dobrze zorganizowani, tak?
Tak. Wszystko w porządku.
Wszyscy są zorganizowani bardzo dobrze. No to super, no bo właśnie to jest to, że w Proszówkach nie było tak dobrze i, i myślę, że u nich nie było tak łatwo, a u was jest zdecydowanie lepiej. No to bardzo fajnie. Pamięta pan powódź z siedemdziesiątego drugiego roku?
Tak, pamiętam oczywiście.
Było tak jak teraz, czy gorzej?
No było mniej wody, ale było dużo gorzej. No bo były, bo były wały niższe.
Bo a na czym polega... Aha, wały były niższe.
Wały były niższe, od gdzieś około dwa metry były niższe wały.
Aha, teraz od, po, po tej wielkiej powodzi te wały zostały podwyższone i dzięki temu teraz...
One zostały, no i teraz jest więcej wody, nawet dość to się w miarę.
Jak, jak oceniacie stan tych wałów w tym momencie?
No na razie są dobre, bo no dość w miarę to się trzyma, no ale przecieki są.
Mhm, mhm.
Przecieki istnieją.
Aha. Od której pracujecie?
No dzień i noc, bez przerwy.
Mhm. Panowie od poniedziałku, tak dzisiaj jest środa, czyli tak...
No, no tak, gdzieś od poniedziałku już. Od poniedziałku już, no.
A to normalnie to jest ta rzeka Drwinka, tak? Ona normalnie jakim korytem biegnie?
No tak gdzieś koryto, gdzieś granica będzie miało pięć sześć metrów szerokości.
A teraz jest na, na, na odległość prawie siedemdziesiąt osiemdziesiąt.
No tak na oko, nie? Mniej więcej, no.
Tak na oko, około, około metrów.
Około tyle.
No, sztab kryzysowy ocenia sytuację, że jest taka zła, ale w miarę stabilna. Czy z waszej perspektywy też jest tak stabilnie, jak, jak wy to czujecie tutaj?
No w miarę dość to sprawnie wszystko idzie.
Tak?
Tak, ludzie są zorganizowani, także nie ma żadnych przeszkód.
Mhm. Nie ma żadnych.
Nie.
Tutaj przede wszystkim mieszkańcy gminy Drwinia, tej konkretnej wioski, tutaj jest, tu jest Drwinia? Sama Drwinia.
To jest zielona.
Tu już jest Zielona, nie?
Zielona, tak.
Aha, czyli jest mieszkańcy Zielonej, tak? Okej. A jak sytuacja, orientuje się, jak sytuacja w samej Drwini wygląda tam? Ten wał, ten wał idzie w ten sposób, tak? On tak zakręca tam, tak?
Tak, no tam my nie byli, no ale tam podobno też wszystko, wszystko jest zalane.